Ja zaczynam wakacje. Wakacje od rat, tu i teraz. I to z nowym smartfonem od Plusa. A ty?
No właśnie, a ty kiedy?
Wakacje od rat w Plusie. Kup Xiaomi Redmi Note 13 5G teraz, a pierwszą ratę zapłać za 6 miesięcy. Plus.
O nie! Gigabajty mi przepadły. A mi nie przepadają. A co masz? Plusa na kartę. Plusa na kartę poproszę.
Po pierwsze to nawet 5200 giga, po drugie one nie przepadają.
Bellissimo.
Teraz sobie pośpiewam.
W opór.
W Plusie na kartę żaden gigabajt nie przepada, więc korzystaj kiedy chcesz, a nie kiedy musisz. Plus.
Niebezpieczne strony mają to do siebie, że nie wyglądają na niebezpieczne. Wbudowana ochrona przed phishingiem. Wybierz Chrome.
Wiecie, dlaczego szczoteczka Philips Sonicare jest dla mnie najlepsza? Bo jej soniczna moc wytwarza mikrobąbelki, które wtłacza w trudno dostępne miejsca. Czuję, jakby moje zęby były doczyszczone przez profesjonalistę. Philips Sonicare.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzięki nowemu, hybrydowemu Hyundaiowi Kona ekonomiczna jazda może być dziecinnie prosta. Nowa Kona Hybrid. Live Unlimited. Wyprzedaż modeli Hyundai z sumą korzyści aż do 22 000 złotych.
Co przekona mnie do zmiany pracy? Skok w karierze.
Praca z domu.
Owocowe czwartki.
<laughs> Żartowałem. Sianko.
Najlepsze oferty dopasowane do Ciebie znajdziesz na pracuj.pl.
Lokomotywa parowa BR01. Poznaj świat lokomotyw i zbuduj realistyczny metalowy model. Pierwszy numer tylko 4,90 już w kioskach i na kolekcja lokomotywa.pl.
Włosi tworzą, a nie wytwarzają. Nowa Alfa Romeo Stelvio Tributo Italiano w leasingu 101%.
Nie czekaj! Wielka zimowa wyprzedaż Jula dobiega końca. Wciąż masz szansę na super okazję. Nawet do minus 70% na wybrane produkty. W multimarketach i na jula.pl.
Volkswagen zawsze był dla wielu, nigdy dla wybranych. Dlatego chcemy, by Volkswagen był jeszcze łatwiej dostępny także dla Ciebie. Sprawdź modele Volkswagena w wersji Special Edition z korzyścią do 33 400 zł.
Volkswagen.
Typowy błąd początkujących.
Tak, oni wszyscy zaczynają od zewnątrz.
I co? Pomóc mu?
No tak. Masz! Spróbuj z Red Bullem!
Red Bull to da ci skrzydeł.
Nieważne gdzie jesteś, trenować możesz wszędzie. Bo cały świat to siłownia. Nie każdego dnia robisz rekord świata, ale każdego dnia możesz być lepszy niż wczoraj, a jutro lepszy niż dziś. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Men zapewni Ci proteiny dla Twoich mięśni. Bakoma Men. Konkretna porcja białka. A teraz nowość. Pitny Bakoma Men Skyr.
Dzień dobry, Polsko! Mamy dla Ciebie nowoczesne paliwa MOL Evo Plus z potrójną formułą dla dłuższej żywotności silnika, lepszej wydajności i niższej emisji zanieczyszczeń. Odwiedź nasz Fresh Corner, gdzie czekają na Ciebie świeże posiłki i gorące napoje. Pamiętaj, by ściągnąć apkę MOL Move i zyskać więcej korzyści na naszych stacjach. Jesteśmy przy Tobie. Zawsze po drodze. MOL.
Mamo, idziesz!
Wykryto infekcję gardła. Rozpoczął się atak nagłego bólu.
Na taki ból biorę Cholinex Intense. Dwa składniki, żeby zadziałać precyzyjnie przeciwbólowo i szybko bakteriobójczo.
Cholinex Intense. Podwójna supermoc. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Również o smaku jeżynowym.
Czy można zmienić repertuar? A jakże? Czy można zmienić punkt widzenia? A jakże? Tak jak na koncie jakże osobistym można wybierać z 11 korzyści i zmieniać na to, czego się akurat potrzebuje.
Alior Bank.
Renault Clio. Dostępne z silnikiem hybrydowym, benzynowym lub LPG. Zyskaj 5000 zł.
Wyobraź sobie sport, w którym nie musisz wysoko skakać, chociaż możesz z radości i trafić wiele milionów. Powiesz, że taki sport nie istnieje? My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
But if you close your eyes,
Planeta Ziemia 3 w BBC Earth. Oglądaj w Polsat Box na pozycji 71.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od soboty szlifierka kątowa tylko 119 zł. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka 100 zł taniej, 249 zł. Uniwersalna ostrzałka wielofunkcyjna za jedynie 79,90. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Najczęstszą przyczyną łupieżu są grzyby. Ważne jest, aby w jego leczeniu z odpowiednią siłą zwalczyć właściwy ich rodzaj. Do tego potrzebny jest sprawdzony lek. Lek Nizoral zwalcza drożdżaki i dermatofity, najczęściej wywołujące łupież. Szybko zmniejsza świąd i łuszczenie skóry głowy. Numer 1 w leczeniu łupieżu w Polsce. Lek Nizoral. Precyzyjne leczenie łupieżu.
MediaMarkt. Doświadczaj pełni możliwości. Kupuj wygodnie przez internet, w sklepach, a teraz także w aplikacji. Szukaj okazji i płać mniej. Teraz lodówka Samsung Grand Plus. Taniej aż o 530 zł. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką to 3829 zł. A tylko teraz 10% zniżki na cały asortyment. Na pierwsze zakupy w aplikacji po spełnieniu warunków akcji. MediaMarkt.
Nowa podłoga w prostych krokach? 1. Do Leroy Merlin do doradcy. 2. On odkrywa wachlarz podłóg o strukturze drewna. Do sypialni panele laminowane za 27,90. Do przedpokoju gres szkliwiony za 42,90. Albo do salonu panele winylowe za 69,90 za metr kwadratowy. No i 3. Cały parkiet tańczy z nami. Proste? Proste. Leroy Merlin.
RTV Euro AGD. Trwa Euro Super Days, a w nich 50 zł za każde wydane 500 i tylko do czwartku super rabaty. Piekarnik Electrolux 1099, płyta Electrolux 1199 w sklepach i na euro.com.pl.
Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Wypełniamy nimi butelkę Amolu, a potem uwalniamy ich moc. By
Odetchnąć od przeziębienia. Amol. Siła z ziół. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Stajesz na głowie, bo po antybiotyku powrót do równowagi trwa nawet 10 miesięcy? Nie czekaj, weź Dicoflor. Suplement diety Dicoflor zawiera dobre bakterie, które natychmiast wzbogacają mikroflorę u dorosłych i dzieci. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Nowa Toyota CHR. Niemożliwe. To dopiero początek. Odkryj ją podczas dni otwartych w salonach Toyoty od 26 lutego do 2 marca.
Atalanta jest w świetnej formie i nie zamierza zwalniać tempa. Strata punktowa do Milanu jest duża, ale piłkarze z Bergamo chcą ugruntować swoją pozycję w czołowej czwórce. W tę niedzielę Milan-Atalanta. Na żywo, tylko w Eleven Sports 1. Real Madryt może wykonać kolejny ważny krok w walce o mistrzostwo. Sevilla to nieobliczalny rywal, ale królewscy chcą sięgnąć po 3 punkty na Santiago Bernabeu. W tę niedzielę Real Madryt, Sevilla. Na żywo, tylko w Eleven Sports 2.